Pozwólcie, że zaproszę kolejnego naszego gościa, Piotr Masłowski. Senator Piotr Masłowski przyjął nasze zaproszenie. Panie senatorze, dzisiaj widzę, że pan w roli także kwestującego i to tak, to nie pierwszy raz. Z panem Piotrem Masłowskim też znamy się parę ładnych lat, no bo pamiętamy pana Piotra między innymi jako zastępcę prezydenta miasta Rybnika. Tutaj zapytam, bo być może to będzie w stand-upie, być może nie. Nie tęskno panu do tej polityki na tym szczeblu samorządowym?
Nie, nie za bardzo. Znaczy, ale stand-up nie będzie o polityce, bo myślę, że wszyscy mają tego powyżej uszu.
Aha, to dobrze. No mamy, po, mamy trochę dosyć tej polityki, powiem szczerze. To zaufanie do polityków jest jakie jest. E, natomiast cieszymy się, że serduszka łączą i powodują, że w takich chwilach jak te możemy być razem. A zatem powiem krótko, przed wami senator Piotr Masłowski.
Wiecie co, ja mam trochę tremę, tym bardziej po Pawle. Wprawdzie urodziny po nim, bo ja pierwszego sierpnia, on na koniec lipca, ale koleś jest dużo młodszy, nie żyje z tego, że musi opowiadać, a poszło mu doskonale. Jak gdzie ze mną, nie wiem. Na początek chciałem was zapytać, czy ktoś dzisiaj rano miał jakieś przygody w związku z pogodą, z tą gołoledzią? Ktoś się wywalił, zdarzyło się coś takiego? Nie. Dobra, i bardzo dobrze, że się nie wydarzyło, ale ja rano po wyjściu z psem na spacer, no to obserwowałem świat z ogromnym zdziwieniem, bo wyglądał, jakby był polukrowany, do tego stopnia, że nawet psie kupy pozostawiane wyglądały jak takie małe ponczusie. Nie będę tu wchodził w jakoś za bardzo wątek fekalny, ale nawiążę do tego, że się pojawiły kaucjomaty i mam wrażenie, że jest o wiele mniej puszek i butelek na osiedlu i liczę na to, że kiedyś też powstaną takie kupomaty, bo to jest chyba najlepszy sposób na to, żeby te nasze, nasze osiedla posprzątać. Zresztą już Rzymianie mówili pecunia non olet, czyli że pieniądz nie śmierdzi, także może to jest jakiś tam pomysł na biznes. Zacząłem od wstydu. Dwa lata temu namówili mnie do tego, żebym tu zaśpiewał. I wstyd mi jest do dziś dnia, szczerze mówiąc, bo tak sobie lubię pośpiewać pod prysznicem. Wydawało mi się, że mi to nawet całkiem nieźle wychodzi, chociaż mój tata zawsze był sceptyczny co do tego mojego słuchu. No ale... No nie, no nie wstydzę się. No właśnie to chciałem powiedzieć, że miałem ogromne szczęście, że to się jakoś tam nie poniosło, bo na tej scenie wystąpił też Łukasz Dwornik i Piotr Kuczera. Im poszło zdecydowanie gorzej. I to oni byli potem bohaterami tych opowieści, opowieści na mieście. I wcale się nie dziwię, że dzisiaj ich na tej scenie nie ma. Tak po prostu. Pewnie to pamiętają do teraz. Gdzie?
Ja mam trochę taki problem, bo, bo tak jak tu mówił pan Kolosz, polski stand-up zawiera bardzo dużo wulgaryzmów. A jak nie wulgaryzm, to ludzie typu Cezary Pontewski no, opowiadają takie bardzo intymne, rodzinne historie. Ja jako czynny polityk mam wrażenie, że nie bardzo sobie na to mogę pozwolić, bo nie wiadomo, jakby się to we mnie skończyło. I się zastanawiałem, jaki wątek wybrać. I postanowiłem wybrać wątek osobisty, ale taki może, może mniej wstydliwy. Część z was pewnie wie, część nie. Ja mam poważne problemy ze wzrokiem. W szpitalu dużo ludzi gada, że jedyny raz jak byli w szpitalu, to jak się urodzili. No to ja takich pobytów naliczyłem dziesięć, w tym siedem razy leżałem na okulistyce. I na tej okulistyce jeszcze kiedyś, jak sale były większe, to ludzie jak leżeli, to różne dziwne rzeczy sobie opowiadali. Z takich śmiesznych rzeczy, które, które mi się z tym kojarzą. Żywopłot. Nie wiem, czemu ludzie takie rzeczy robią leżąc na, na okulistyce, ale tak rzeczywiście jest. To byli ludzie sporo starsi ode mnie i wtedy się przekonałem, że rzeczywiście od starszych to bije mądrość. A w zeszłym roku miałem operację i leżałem przez kilka dni i to było tak, że no ja miałem poważniejszą operację, w tym szpitalu było dłużej. Drugie łóżko, które było w pokoju, było takie rotacyjne, tam leżeli ludzie, którzy mieli operowaną zaćmę. I oni tak rano są operowani, po południu już wychodzą, także codziennie miałem innego współspacza. Jakoś miałem takie szczęście, że w zeszłym roku za każdym razem przydzielili mi osobę z Alzheimerem. Starszych ludzi, którzy mieli Alzheimera. Pierwszy był taki, że co piętnaście minut pytał, po co on tu jest. Był z córką na szczęście i ta córka, ta córka go pilnowała. Ja się w ogóle zastanawiałem, co oni zrobią po operacji, wiecie, bo to trzeba trochę poleżeć, no ale dali radę. Okej. Następnego dnia znowu przyprowadzają faceta, yy, przychodzi z synem, mówią, że to jest pan Heniek, pan Heniek ma Alzheimera, yy, żebym na niego uważać, jakby się coś działo. No ale pan Heniek, mi, wydawało mi się długo, że się zachowuje zupełnie normalnie, aż do czasu, jak poszedł do toalety. Jak wyszedł z toalety, to nie wiedział, gdzie jest. W tym momencie się zagubił. I to był dzień, kiedy miałem moją operację, a ja mam taki zwyczaj, że jak zdejmuję okulary i obrączkę, a mi kazali to pozdejmować, to robię tak, że wsadzam tą obrączkę na ramkę okularów, żeby potem nie szukać. No i po operacji wybudzają mnie.
Pierwsze pytanie, jakiego się spodziewacie pewnie, to jest, czy poszło dobrze, jak się pan czuje, albo coś w tym stylu. A pierwsze pytanie, jakie usłyszałem, czy pan ma grawer na obrączce? Ja myślę, matko jedyna, moja żona chyba coś pielęgniarce zapłaciła, żeby mnie sprawdziła. Wiecie, że to ludzie różne rzeczy po znieczuleniu gadają. Yy, mówię, no mam grawer na obrączce. No mam tam napisane una rondina, nie? To znaczy jaskółka po włosku, bo ja mówię do żony jaskółeczko, jak w tej piosence ćwir, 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 turkaweczko, ćwir, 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 zrobię ci dziecko. No to my mamy takie grawery, e, grawery na obrączkach. No okazało się, że historia była taka, że jak mnie wywieźli, to pan Heniek, e, chodząc po pokoju, no założył te moje okulary, no i ta obrączka mu tu dyndała. E, no pielęgniarka, jak to zobaczyła, myślała, że to są jego okulary, zdjęła mu okulary, założyła mu obrączkę. A on się wtedy zapytał, a jo jest zaś żonaty? I, I wtedy się panie zorientowały, że coś jest nie halo i to niekoniecznie, niekoniecznie są jego. Chłop był porządny, bo w tej samej szufladzie był mój portfel i portfela nie, nie ruszył. Zainteresowały go brele. I jeszcze jedna historia z, z, ze szpitala, z tego samego pobytu. Dzień wcześniej leżę po południu sam na sali. Miałem salę na wysokości dyżurki i no, udało mi się zdrzemnąć, żeby ten czas jakoś szybciej leciał przed operacją. Wiadomo, człowiek się bardziej stresuje niż przy stand-upie. No i w, tem, w pewnym momencie słyszę, pan pyta pielęgniarce na dyżurce, gdzie, w którym pokoju jest pani Hania taka, taka. No i pielęgniarka mu odpowiada, pani Hania już pojechała do domu z mężem. I cisza. Chłop mówi takim głosem jak automat, to ja jestem jej mężem. Ja już na tym łóżku zaczynam chichotać, bo, bo słyszę tą, tą rozmowę, no i cisza. On po prostu, no nie wiedział, zawiesił się. Myślę, nie wiem, Frantic się mu przypomniał, nie wiem, czy widzieliście film Polańskiego z Harrisonem Fordem, że facet wyłazi z łazienki w hotelu, żony nie ma i cały film ją szuka. Ale to chyba było bardziej jak w tym kawale o, o dziecku, które przez sześć lat nie mówiło, aż, aż kompotu zabrakło, bo nagle zabrało i ten tak samo, jaki wy tu macie bajzel, moja baba z cudzym chłopem pojechała i się unosi i taki pols-, polska natura mu się zaczęła wylewać. No ale no, trafił na zawodniczkę doświadczoną, ona mi, mu mówi, proszę pana, ale nie było w papierach, że ona jest ubezwłasnowolniona, kto ją ma odebrać, a ja nie pracuję dla inkwizycji, mnie nie obchodzi, która pani z którym mężem wyjeżdża, także no przykro mi bardzo, ja panu nie pomogę. No i facet znowu ucichł. No i po chwili No ja tego nie widziałem, bo leżałem na łóżku, tylko słyszałem zachowania. To ja do niej zadzwonię. No i po chwili słyszę, w sąsiedniej sali dzwoni telefon. To wtedy już się zacząłem śmiać na głos. No historia się okazała banalna, bo panią odwiedził kuzyn. Ona, żeby mu było miło, zjechała z nim na dół, ale wróciła, pielęgniarka tego nie zauważyła, także nie było żadnego tajnego romansu, wszystko skończyło się dobrze. Pani Hania wróciła do domu ze swoim mężem. I na koniec mam jeszcze zapisany kawał, też taki szpitalny. Takie kawały różne dziwne to przynosi mój teść Janek. On jak zaczyna opowiadać, nie jest dobrym opowiadaczem kawałów, ale kawały przynosi zacne, a jak zaczyna je opowiadać w miejscach publicznych, to panie nadobne, czyli moja teściowa i moja żona, sztywnieją. Ostatnio jak zaczął kawały w, na, w trakcie obiadu na Dzień Dziadka opowiadać, no to widziałem, że, że się kobitki bardzo stresują, ale ten kawał, ten kawał, który opowiem, jest, jest całkiem taki grzeczny. A kawał jest taki, że był sobie taki pan Karol, który był strasznie nieurodziwy. No był tak nieurodziwy, że no nie umiał znaleźć żony, ale był też gorąco wierzący, no i modlił się, modlił się do Pana Boga, żeby wygrać na loterii, bo sobie wyobraził, że wygra na loterii, podda się operacji plastycznej i że wtedy będzie dobrze. No nie modlił się o to, żeby sobie znaleźć partnerkę, która go takiego zaakceptuje, wybrał sobie taką drogę. Modlił się rok, nic, modlił się drugi rok, nic, modlił się trzeci rok, bach, wygrał dużą kwotę na loterii, a że, tak jak powiedziałem, był głęboko wierzący, no to postanowił nie szukać jakiejś lafiryndy, która pójdzie na pieniądze, ale rzeczywiście znalazł sobie dobrą klinikę i postanowił się poddać operacji plastycznej. No i po tej operacji plastycznej patrzy do lustra, no jest dobrze. Nie jest to może Ibisz, ale na pewno też nie Rutkowski. Facet zadowolony jak nie wiem, wychodzi z tego szpitala, a tu pech chciał, samochody się zderzają, jeden wpada na chodnik, pyk, facet skasowany nie żyje. I on taki smutny, puka do bram niebios, no i otwiera mu święty Piotr i on, święty Piotrze, on patrzy, Karol, to ty? O Jezus, nasi cię nie poznali. Dobra, to by było na tyle śmieszności.
Piotr Masłowski, senator Piotr Masłowski.
Ale
I jeszcze jedno ważne słowo, tak?
właśnie, no właśnie, bo się będę czuł, jakbym miał stosunek przerywany, bo chciałem dokończyć. Zapraszam do dorzucania się do skarbonki. Powiedziałem wam nadobne. Nadobne znaczy tyle, co urodziwe. To jest takie fajne polskie powiedzonko, bo jest stand-upowe, prześmiewcze.
Bo mówimy pięknym za nadobne, a, a chodzi o to, żeby krzywdą za krzywdę, a ja mam nadzieję, że nie było najgorzej i mi coś do tej puszki wrzucicie. I patrzę jeszcze na Karola, bo Karol z Galerii Rzeczna mnie prosił, żebym zachęcił wszystkich do odwiedzin Galeria Rzeczna. Kto przyjdzie z serduszkiem, dzisiaj wchodzi za darmo, tam się też można ogrzać. I patrząc na zegarek, ja wystawiłem trzy rzeczy na licytację. Za pięć minut będzie licytacja biletów na mecz G K S-u Katowice, a o osiemnastej licytacja biletów na mecz Górnika Zabrze. Gorąco zachęcam do licytowania. Dziękuję.
Dzięki wielkie, senator Piotr Masłowski.